Więc jeśli chcecie czegoś pozdrowić albo powiedzieć ostatnie słowa, to, to, no to jest odpowiedni mąż. Odrobimy kaka na dole, nie? Kaka, cimy się za nas. Gotowi? Tak. Patrzy się dobrze, 3, 2, Nieee! Ja Fajer! Ja Pięknie! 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 Okiwaj! Kasz, to jest! Gremlinek! Widzimy cię! ja cię tu chcę! Zrobiłaś to! Cieszę się! 304! Idzie do mnie oboje, ręce do mnie na dół! O, jak nad. Przed chwilą był blisko. Ja tak blisko tak okay. Moi drodzy, będziemy się kłaść głowami w moją stronę na plecy obok siebie. Weźmy to niech Dobrze, nie udało się nam niestety.